Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi bardzo miło wystąpić po raz pierwszy w Mszanie. Już widziałam wiele znajomych twarzy. Teraz wprawdzie nie widzę w tym momencie, ale bardzo się cieszę. O, jednak. <laughs> Jednak, także bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj wystąpić z tak wyjątkowej okazji otwarcia wspaniałej sali widowiskowej, teraz również wspaniałej sali koncertowej ze wspaniałym instrumentem marki Steinway i również ze wspaniałej okazji też parafii Świętego Michała Archanioła, która jest moją parafią od dziecka. Wszystkie sakramenty, łącznie z małżeństwem, właśnie odbyłam też tutaj w parafii, w naszym kościele, także jest mi bardzo miło, że z takiej okazji mogę wystąpić. Przygotowaliśmy, wspólnie omówiliśmy z panem dyrektorem repertuar będzie głównie chopinowski. W pierwszej części w zasadzie sam Chopin będzie preludium Cis-moll op. 45, etiuda H-moll, następnie polonez Fis-moll i kilka preludiów z opusu 28, w tym preludium deszczowe. I potem 15-minutowa przerwa. A program po przerwie zapowiem, co będzie w kolejnej części.